Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Jasnej Góry w imieniu Paulinów witam serdecznie i pozdrawiam pielgrzymów, którzy przybyli w roku wiary w Syna Bożego w białostockiej pielgrzymce rowerowej na Jasną Górę do domu Matki. Witam serdecznie, pozdrawiam kierownika pielgrzymki, księdza Krzysztofa Maliszewskiego, który tę pielgrzymkę organizuje razem z Caritas Archidiecezji Białostockiej. Witam duszpasterzy, wszystkich zaangażowanych w sprawy organizacyjne, przygotowanie i przebieg pielgrzymki. Witam i pozdrawiam Was wszystkich, którzy w upale i deszczu jechaliście do Częstochowy, zabraliście na ten pielgrzymi szlak wiele sił, entuzjazmu, radości, gotowości dawania świadectwa wiary w Bożego Syna i modlitewnego nastawienia. Słuchając konferencji, korzystając z sakramentu pokuty i uczestnicząc w Eucharystii, adorując Najświętszy Sakrament, doświadczaliście, że pielgrzymka to swoiste rekolekcje w drodze, odnowienie duchowe, odkrywanie Boga i siebie, a także coraz głębsze poznawanie Maryi, doskonałej nauczycielki wypełniania woli Bożej. Przybyliście dziś do celu waszego pielgrzymowania, do Matki Bożej, na Jasną Górę, by tak jak nasi przodkowie, jej zawierzyć siebie, swoich bliskich, swoje troski, potrzeby i nadzieje. Maryja nigdy nie przesłania Jezusa, ale zawsze do Niego prowadzi. Ogarnia nas swoim matczynym, zatroskanym wzrokiem i wskazując na Syna, zdaje się mówić jak niegdyś w Kanie Galilejskiej: uczyńcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie.
Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.